Witam serdecznie na kanale Moje EDC i dzisiaj zapraszam do kolejnego filmu z cyklu Kolekcja Mojego EDC. I tutaj możecie się zastanawiać, patrząc na to, co tutaj się znajduje, o co chodzi. Chodzi o kolekcję pudełek od rzeczy od mojego EDC. Co mnie natchnęło, może tak kwestii wyjaśnienia, żeby nagrać w ogóle taki filmik. Jak zacząłem nagrywać o nożach, o latarkach i innych rzeczach, to w sumie o tym nawet nie myślałem, żeby nagrać o pudełkach, ale w tym czasie Brutus na swoim kanale umieścił film odnośnie pudełek, tak, od noży, o tym, że ludzie oczekują, żeby te pudełka były, tak, że trzeba je gdzieś potem trzymać, że jak chce się potem nóż odsprzedać, to właśnie ludzie tego chcą, żeby razem z tym nożem było też pudełko, instrukcja i cały po prostu zestaw, tak jak po prostu ze sklepu. No i Brutus postanowił w swoim materiale się, że tak powiem, przeciwko temu zbuntować, przeciwstawić, jeśli tak to mogę ująć, i po prostu zniszczyć pudełka od swoich noży, które obecnie posiada. Ciekawy pomysł, ciekawe, że tak powiem, przełamanie tego takiego typowego myślenia u nas w Polsce, ale wydaje mi się, że też na świecie. Z czym ja też do końca się nie zgadzam, bo fakt, że trzymanie tych pudełek może być dosyć problematyczne. Owszem, zajmuje to trochę miejsca, zresztą widzicie, tak naprawdę cały mój stół, przy którym nagrywam recenzję, jest teraz wypchany tymi pudełkami, musiałem je poupychać, a moja kolekcja nie jest duża. Są ludzie, którzy mają tego jeszcze, jeszcze więcej, kilka razy więcej niż ja. Więc tutaj tak natchniony tym materiałem od Brutusa, dzięki bardzo Brutus za podsunięcie mi takiego pomysłu, może trochę szalonego, trochę absurdalnego, ale jest. I ja tutaj, tak jak też w tym materiale pod filmem Brutusa się wypowiedziałem, nie do końca się z tym jego zdaniem zgadzam, ponieważ uważam, że też jak chcę kupić nóż, jak kupuję nóż używany, czy jakikolwiek element EDC, tak, może to być na przykład, nie wiem, pióro, tak, długopis, niekoniecznie musi być to nóż, tak, no to też chciałbym, żeby ten sprzęt, wiadomo, używany z jakimiś śladami użytkowania, bo to jest normalne, ale żeby dotarł do mnie z pudełkiem. Przykładem bardzo fajnym jest na przykład Benchmade, który ma całkiem fajne te pudełka, tak? Poza pudełkiem mamy tutaj tego poucha, który nóż jest zawinięty, mamy piankę, więc tutaj naprawdę no, chciałbym coś takiego otrzymać, kupując nóż nawet używany z jakimiś tam, wiadomo, śladami użycia. Tak samo jeśli chodzi o na przykład Kizera, tutaj o, może nie będę wyciągał, ale Kizer też, ci, którzy dobrze wiedzą, a jak nie wiedzą, to mogą zobaczyć sobie filmik z odpakowania mojego Kizera Gemini, na kanale jest. No to tutaj mamy poucha, mamy pudełko, teraz w ogóle Kizer wprowadził jakieś nowe, fajne pudełka magnetyczne, otwierane tak z dwóch stron, to więc naprawdę moim zdaniem, no tak w moim odczuciu szkoda byłoby to zniszczyć, po prostu. Jeszcze powiedzmy takiego zwykły od Kershawa, tak, to tu mamy, od Atmosa akurat ten, To pudełko, no to okej, jeszcze mogę się zgodzić, że w sumie zwykłe pudełko, nic tam specjalnego nie ma, więc po co nam, można to zniszczyć. Ale nie wiem, ja przynajmniej na chwilę obecną jeszcze jakoś miejsce mam, jakoś to sobie organizuję, więc trzymam te wszystkie pudełka dla siebie, no może nie dla siebie, bo powiedzmy ja tam za często na nie patrzę, tak są w szufladzie zamknięte, ja tam do nich nie zaglądam, no chyba że jakiś element mojego EDC sprzedaję i pakuję go, że tak powiem, do wysyłki, no to wtedy owszem, to pudełko biorę, nożyk powiedzmy wrzucam i wysyłam nowemu szczęśliwemu nabywcy. Więc tutaj jeśli o to chodzi, to też, tak jak mówiłem wcześniej, nie do końca z tym zdaniem Brutusa się zgadzam. Rozumiem, jest to problematyczne, ale ja na przykład wychodzę z założenia, że jednak to pudełko warto mieć, chociażby właśnie w kwestii tej odsprzedaży. Już nawet nie chodzi mi o wartość, bo uważam, że akurat nie, dodawanie wartości do noża, że wezmę, będzie za więcej wystawiony z pudełkiem niż ten bez pudełka, to jest dla mnie trochę już niewłaściwe, bo tak naprawdę kupujemy produkt, a nie opakowanie. Tak? Opakowanie to jest tylko dodatek do tego produktu, ale ważny moim zdaniem dodatek i dzięki temu nowy nabywca używanego szpeju może po prostu poczuć się bardziej, jakby kupował prawie że nówkę. Ja na przykład tak lubię. Jeśli ktoś mi sprzedaje jakiś używany produkt, to lubię po prostu mieć to pudełko, bo przynajmniej wtedy czuję się tak bardziej, jakbym kupował coś nowego. Jeśli chodzi o kolekcję, to nie będę może pokazywał wam tych wszystkich pudełek. Zresztą widzicie tutaj opakowania od różnych produktów, tak? Nie będę każdego omawiał, bo to bez sensu. Jeszcze tak mamy tutaj ponad 5 minut nagrania. No i widzicie Benchmade, tu jeszcze o CRKT Snailor nawet opakowanie mam. Kaweco, Kizer, Olight, Casio, to od Duro akurat, tutaj kolejny ten Spyderco. Gdzie tu jeszcze? O, tu się jeszcze jedno Spyderco, o, tu jest od Spyderco Roadie, Ruike, dwa pudełka, jedno na drugim, Fischer, Space Pen, Mi Band 4, Kershaw, CRKT, Lumintop, Victorinox i tutaj również Olight jest, a jeszcze oczywiście tutaj od mojego zestawu od manufaktury Miller, teraz to się chyba nazywa Manumi, jeśli dobrze kojarzę. Tak ta nazwa się zmieniła. Dobra, to tyle jeśli chodzi o ten materiał. Jak zawsze zapraszam do komentowania, do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, i do usłyszenia.